Czy M O N może zażądać zapłaty od żołnierza za naprawę sprzętu wojskowego? Oczywiście, że może, ale nie zawsze i nie we wszystkich przypadkach. Żołnierze ponoszą odpowiedzialność majątkową za wyrządzone szkody w mieniu Skarbu Państwa, w tym w sprzęcie wojskowym. Odpowiedzialność majątkowa jest ograniczona do rzeczywistej straty, a w przypadku nieumyślnych uszkodzeń to do trzymiesięcznego uposażenia żołnierza. Wyjątki. Odpowiedzialność może być ograniczona lub wyłączona, jeśli żołnierz wykaże, że uszkodzenia zostały spowodowane z przyczyn niezależnych od niego. Kiedy nie ma odpowiedzialności majątkowej, na przykład w wypadku, awarii lub działania sił wyższych. Wtedy może być żołnierz zwolniony z odpowiedzialności. Może być zwolniony, może, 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 może to, może tamto. Co to oznacza? To oznacza, że wszystko zależy od twojego przełożonego lub od sądu, jeśli pójdzie to wszystko w tamtą stronę. W przypadku nieumyślnego uszkodzenia sprzętu żołnierz ponosi odpowiedzialność, ale w ograniczonym zakresie. Tu nasuwa się temat wojskowych zimowych kurtek, które były używane przez żołnierzy na pasku. Przetarcia, przepalenia od ogniska. W takich warunkach służby to pewnik, że kurtka zostanie uszkodzona, więc kto powinien brać za to odpowiedzialność? A co z żołnierzami, którzy są kierowcami? Można żądać zapłaty za naprawę auta? Chodzą różne historie na ten temat, aż czasem ciężko w to uwierzyć. Są żołnierze, którzy są zmuszeni do zapłaty za naprawę zużytych części. Tak twierdzą moje źródła. Podkreślam, że nie wszędzie tak jest, ale zdarzają się takie przypadki. Na razie nie będę podawał, w której to jednostce, ale najgorsze jest to, że to nie pierwszy raz o tym słyszę. I to nie chodzi tylko o jedno miejsce. Rozrusznik padł w ciężarówce, to jest wina kierowcy. Klocki hamulcowe się zużyły. Bo jeździsz jak wariat, żołnierzu. Jeśli masz skręcić w prawo albo w lewo, albo gdzieś się zatrzymać, to puść nogę z gazu, niech się auto dotoczy, a nie przyspieszasz, a później hamujesz gwałtownie. Myślisz, że to jest twój służbowy samochód, to możesz go zarzynać? Są przypadki, gdzie żołnierz jest zmuszony, żeby kupić za swoje migacz lub całą lampę, bo żołnierz czasem jeździ w trudnych warunkach, w lesie, może auto zarysować, zahaczyć o gałąź. Wszystkie źródła mówią o podobnych przypadkach, nawet o spalonych żarówkach. Mówią, że lepiej kupić za swoje i mieć spokój. Ale patrząc na to, że Polska przekazuje na Ukrainę sprzęt wojskowy, wszystko w prezencie, a żołnierz polski musi kupować za swoje, to no brzmi to jak patologia. Mam nadzieję, że to tak nie ma, że to jest tylko wymysł kilku żołnierzy, o dziwo z różnych jednostek. Najgorsze jest to, że jak przełożony się uprze, to i tak żołnierz zapłaci za uszkodzony sprzęt lub zużytą część auta. I teraz przyszło ci do głowy, ja nie zapłacę, nie dam się zrobić w balona. To, to nie jest moja sprawa, ja tylko kręcę kółkiem. W pewnych warunkach nie zmuszą cię do tego, żebyś kupił jakąś część, albo nie ściągną ci pieniędzy z wypłaty, ale mogą cię wysadzić z kolejki do nagrody pieniężnej i wyjdzie to samo, niestety. Pozdrawiam, szeregowy Kukuła.